Cześć moi drodzy, witajcie w historii Jacka Chmielnika. Dziś o nim Wam opowiem. Był to aktor charakterystyczny, którego na pewno pamiętacie, ponieważ ma na swoim koncie dużo ról, które przysporzyły mu popularności. Chyba dwie, które najbardziej zapadły nam w pamięć, to King Size, a także Vabank. I choć on miał rozpoznawalność i na pewno dużą sympatię widzów, to najbardziej kochał teatr. Jego błyskotliwa kariera jednak została przerwana przez tragiczne wydarzenie, które miało miejsce w miejscu, w którym nikt się tego nie spodziewał i które było dla rodziny Chmielników oazą spokoju. Powiem Wam, że czasem, kiedy przedstawiam Wam różne osoby, są tacy ludzie, do których podczas przygotowywania tego odcinka jestem w stanie się bardziej przywiązać, ponieważ zdobywają moją sympatię, ciekawią mnie albo po prostu bije od nich taka dobroć i sympatia. I w przypadku pana Jacka Chmielnika właśnie tak było. Mam nadzieję, że uda mi się przekazać Wam, jak był pozytywną, bardzo charakterystyczną, nietuzinkową, ale wspaniałą osobą, więc myślę, że warto dzisiaj zostać ze mną do samego końca i wysłuchać, jak wyglądała jego kariera, życie, no i niestety, co nam go odebrało. Zapraszam Was bardzo serdecznie na dzisiejszy odcinek. Jacek Chmielnik urodził się 31 stycznia 1953 roku w Łodzi. I to właśnie Łódź to miasto, które ma bardzo duży wpływ na ludzi, którzy przychodzą tam na świat, na ich bardzo dużą część, bo oczywiście wiadomo, że przemysł włókienniczy tam rozkwita, ale również i filmowy. I ten właśnie drugi wciągnął pana Jacka, a dokładnie chodziło o aktorstwo. Skończył łódzką filmówkę w 1975 roku i od razu właściwie trafił do teatru, do warszawskiego Teatru Ateneum. W późniejszych latach występował także w teatrach w Białymstoku, Poznaniu, Krakowie, Chorzowie, Kielcach, Gliwicach i Wrocławiu. I to było dla niego bardzo duże szczęście, bo właśnie w teatrze zawsze chciał pracować. Wszyscy, którzy mieli okazję i przyjemność z nim pracować, mówili, że naprawdę było to fajne doświadczenie, ponieważ był on bardzo skupiony na swojej pracy, którą traktował bardzo poważnie. Natomiast Polska mogła go oczywiście poznać szerzej za sprawą ról filmowych. W 1974 roku pojawił się w epizodzie w serialu Ile jest życia. Jednak to Vabank w 1981 roku sprawił, że stał się osobą rozpoznawalną. No i z miejsca zaskarbił sobie naszą sympatię, ponieważ pamiętacie rolę w Vabanku. Była bardzo taka miła, dało się tego człowieka naprawdę od razu polubić. Lekki nieudacznik. Poza tym, wiecie, no taki paradoks. Uczciwy przestępca. Ale od razu to brzmi tak, że chciałoby się zaufać, nie? Aktor potem pojawił się w Vabanku 2, a także w hicie King Size. Aktor stał się gwiazdą, a te wszystkie role, które dostawał, sprawiały, że widzowie odbierali go właściwie tylko pozytywnie i sympatycznie, dlatego też spotkania z nimi były dla aktora przyjemnością. Ale to wszystko nie zdołało zmienić jego nastawienia do filmu. Oczywiście film okej, ale prawdziwą miłością zawsze był dla niego teatr. Pojawił się jeszcze w Nad Niemnem, w Przygodach Wesołego Diabła, ale mimo wszystko w tym teatrze było go więcej. Nie lubił też tej całej filmowej otoczki.
Nie wiadomo, czy dobrze czuł się też, jeżeli chodzi o tę rozpoznawalność, ale jedno było pewne, że chodzenie na różnego rodzaju imprezy branżowe, blask fleszy, plotkarskie media, to wszystko było mu bardzo, bardzo obce i dla niego odległe. W wywiadzie dla Dziennika Zachodniego mówił tak. Przyszedł w moim życiu taki moment, kiedy granie wszystkiego i za wszelką cenę przestało mnie bawić. Poza tym, jeżeli przyjrzymy się filmom, które w Polsce powstały w ostatnich latach, to niewiele straciłem, nie grając w nich. Nie żałował, bo w teatrze realizował się świetnie, a oprócz tego, że grał, to przyszło mu również reżyserować sztuki, a nawet pisać własne. Mimo że praca w teatrze dawała mu naprawdę dużo spełnienia, to nie zawsze jednak pozwalała mu na zaspokojenie rodzinnego budżetu, dlatego zdarzało mu się przyjmować propozycje, z których nie do końca był zadowolony, właśnie po to, żeby po prostu, jak każdy z nas, zarabiać. Pojawiał się w serialach telewizyjnych, a także przyjmował zlecenia, prowadził teleturniej Kochamy polskie seriale. Pisze własne sztuki, reżyseruje, prowadzę knajpę pod Krakowem, coś próbuję robić. W ogóle bez przesady z tym aktorstwem. Jakieś młode dziewczyny czasem rozpoznają mnie na ulicy, czasem proszą o autograf. To mile łaskocze moją próżność i w zasadzie wystarczy. Nie jestem urodzonym aktorem, jestem facetem, stwierdził Jacek Chmielnik. Widzowie znają go głównie z ról komediowych, ale pod maską komika i wesołej osoby okazał się bardzo wrażliwym i poważnie myślącym człowiekiem. Wspominał go z kolei reżyser Jan Kidawa-Błoński. Był bowiem wymagającym perfekcjonistą, a na dodatek wszyscy, którzy mieli okazję z nim się o coś posprzeczać, dobrze wiedzą, że jeżeli jest czegoś pewny, to będzie walczył do ostatniej kropli krwi o swoją rację. Ci, którzy natomiast pracowali z nim jako z reżyserem, wiedzieli również, że bardzo dobrze potrafił motywować swoich aktorów. No, proszę Państwa, tak się nie da, trzeba się wysilić, mówił podczas prób do gwiazd teatru. Przez kilka lat sprawował także funkcję dyrektora w Teatrze Nowym w swoim rodzinnym mieście Łodzi. Można przyjąć, że ostatnią poważną rolą, którą odegrał w polskiej kinematografii, była postać Władysława Orkana w filmie Kolory Kochania. Zresztą ten właśnie film sprawił, że po raz pierwszy i ostatni pan Jacek Chmielnik pojawił się na łamach pism plotkarskich. Plotkowano bowiem o romansie, który rzekomo miał się zrodzić na planie tego filmu. Panu Jackowi bowiem na planie tego filmu partnerowała Magdalena Wójcik, a zdjęcia odbywały się daleko poza miastami, więc każdy z aktorów musiał tam dojeżdżać i spędzać jakiś czas. I oczywiście wtedy sugerowano, że między tą dwójką rozgorzał romans, że pojawiło się uczucie. No być może uczucie się pojawiło, ale ponoć jednostronne. Ponoć to 19-letnia wtedy Magda Wójcik miała się zadłużyć w Jacku Chmielniku, ale bez wzajemności. Zresztą Jacek Chmielnik w jednym z wywiadów nieco zdradził, jak to wyglądało. 3 miesiące w pięknych górach, z dala od domu i gorąca dziewczyna, która w scenach erotycznych, a było ich mnóstwo, tak solidnie się do pracy przykładała, jak gdyby nie grała. To dla każdego mężczyzny jest poważny egzamin, ale ja umiem zdawać takie egzaminy. No, brzmi to niesamowicie, prawda? Takich facetów chciałoby się wręcz klonować.
Pan Jacek był bowiem oddanym mężem Wandy, którą doczekał się córki Julii, a także syna Igora. Miał szczęśliwą rodzinę, szczęśliwe życie i można odnieść wrażenie, szczególnie po wywiadzie, który wam zostawię, który córka przeprowadziła ze swoim ojcem, a miała to być tylko taka zabawa. Widać, że była to świetna rodzina, naprawdę zżyta, że te więzi były nie na pokaz, były mocne, silne i że świetnie potrafili się bawić w swoim towarzystwie. Dzieci poszły w ślady rodziców. Julia jest dyrygentką, trenerką dykcji i śpiewu. A Igor został aktorem, studiował właśnie na uczelni taty, łódzkiej filmówce. Julia Chmielnik natomiast tak wspomina swoje dzieciństwo. Rodzice mieli paczkę znajomych aktorów, z którymi grali w Ambasadora, czyli kalambury. Bawili się tak całymi wieczorami, odgrywali różne scenki, pękali ze śmiechu. Tupałam do nich, żeby zobaczyć, co się dzieje, żeby przez chwilę uczestniczyć w tych zabawach i śpiewach. Tata nie był tylko aktorem, ale także reżyserem, dramaturgiem, więc często wśród naszych gości toczyły się dyskusje o teatrze. To nieuniknione, kiedy wykonuje się artystyczny zawód. Inaczej wyglądają rozmowy w domach prawników, lekarzy, a inaczej wśród aktorów. Aktorstwo niesie ze sobą niepowtarzalny temperament. Był także bardzo fajnym ojcem, który potrafił zaspokoić ciekawość dziecka, a jednocześnie przekaz dopasować do wieku. Pamiętam, kiedy tata kręcił King Size, gdzie grał krasnoludka. Bardzo chciałam wiedzieć, o czym będzie film. Byłam dumna z bycia córką krasnoludka, ale ciekawiła mnie fabuła. W końcu tata dał się namówić na opowieść, ale całą historię zmyślił. Zresztą jak wszystkie bajki, które nam opowiadał. Kiedy obejrzałam film, byłam na niego wściekła, że tak mnie nabrał. Z drugiej strony bardzo mi się podobał, chociaż byłam dzieckiem i nie rozumiałam wielu ukrytych znaczeń odnoszących się do ówczesnej sytuacji politycznej. Kiedy byłam mała, bardzo dużo podróżowaliśmy, bawiliśmy się razem. Gdy dorosłam, tata stał się dla mnie autorytetem, któremu bardzo chciałam dorównać. Uczyłam się od niego. Był znakomitym partnerem do rozmów na każdy temat. Miał ogromną wiedzę, którą mi imponował. Mogliśmy rozmawiać o wszystkim, od polityki przez ekonomię aż po sztukę. Brakuje mi go. Nie ma na świecie drugiego takiego partnera do rozmowy. No właśnie, tym to jest trudniejsze do zrozumienia. Dlaczego w pewnym momencie takich ludzi odbiera nam się z tego świata? Przecież informacja o śmierci pana Jacka Chmielnika w 2007 roku, gdy dotarła do opinii publicznej, wszystkimi wstrząsnęła. Nikt nie był na to gotowy. I wiadomo, powiecie mi, że a czy kiedykolwiek ktoś jest, czy ktoś w ogóle na to czeka, czy są takie sytuacje, że ta śmierć przychodzi w takim momencie, że mówimy, no dobrze, spoko. Wiadomo, że nie, ale są takie sytuacje, z którymi naprawdę trudno się pogodzić i człowiek wtedy chciałby sobie to jakoś wytłumaczyć, dowiedzieć się dlaczego. Wszystko miało miejsce w sierpniu 2007 roku, gdy aktor z rodziną wyjechał do swojego ulubionego miejsca na ziemi, jak sam mówił, do domku letniskowego w Suchawie na Lubelszczyźnie. To miejsce cała rodzina traktowała jak drugi dom, wyjeżdżali tam na całe wakacje, był to ich azyl, miejsce spokojnego spędzania czasu. 22 sierpnia w nocy pojawił się problem z wadliwie działającym hydroforem. Aktor zszedł do piwnicy.
Poruszał się na boso i nie zwrócił uwagi na wodę, która była na podłodze. Niestety jednocześnie instalacja elektryczna była wadliwa. Kiedy pan Jacek dotknął jednego z kabli, przez jego ciało przeszedł prąd. Aktor zmarł na miejscu. Jego ciało odkryła dopiero nad ranem jego 26-letnia córka. Jednak mimo akcji ratunkowej lekarzom nie udało się go uratować. O tym, jak tragiczny był to splot zdarzeń, mówił później rzecznik lubelskiej policji. Wszystko wskazuje na to, że na kontakcie, którego dotknął, zrobiło się przebicie prądu. Stwierdziliśmy tam napięcie 220 V. Aktor stanął w kałuży rozlanej wody. Miał pecha, że był na boso. 28 sierpnia 2007 roku jego prochy złożono na cmentarzu komunalnym Zarzew w Łodzi. Dla rodziny i przyjaciół był to prawdziwy cios. Myślę, że szczególnie także dla córki, ale na pewno cała rodzina bardzo cierpiała. Był to przecież zdrowy mężczyzna, nic nie wskazywało na to, że kolejnego dnia nie będzie go już na tym świecie. Rodzina straciła także coś jeszcze, tę swoją oazę, miejsce, gdzie zawsze uciekali od problemów. Przez długie lata nie mogli tam jeździć, to miejsce kojarzyło im się tylko i wyłącznie ze śmiercią ukochanego taty. W pewnym momencie zdali sobie jednak sprawę, że pan Jacek by tego nie chciał, że to było jego ulubione miejsce i na pewno takie na zawsze pozostanie. Tata był bardzo intensywnym człowiekiem, mocnym. Zawsze go było dużo po prostu. Wydawało się, że on nam ten świat organizuje i sprawia, że jest tak pięknie wokół. Mimo tragedii, która się tam wydarzyła, nie mogliśmy zrezygnować z tego miejsca, bo było ono najpiękniejszym prezentem, jaki tata zrobił rodzinie, mówiła jego córka Julia w rozmowie z Życiem na gorąco. W 2013 roku pani Julia natomiast zamieściła ten wywiad ze swoim tatą, który kiedyś dla zabawy przeprowadziła. Nie była to rozmowa, która kiedykolwiek miała ujrzeć światło dzienne, ale zachęcam Was, żebyście zobaczyli ten wywiad, ponieważ pokazuje on, jaką ciepłą i fajną osobą był pan Jacek. Zostawiam Wam link w opisie. Dlatego zachęcam Was, żebyście spędzili z panem Jackiem jeszcze kilka najbliższych minut. Jeżeli później będziecie chcieli jeszcze trochę pozostać wśród gwiazd i dowiedzieć się czegoś ciekawego o naszych rodzimych gwiazdach albo także o gwiazdach zagranicznych, to zapraszam Was, żebyście zostali na moim kanale. Zobaczcie, co przygotowałam dla Was w kartach, wróćcie może do starych odcinków. A jeżeli nie i jesteście na bieżąco, to pamiętajcie, że będąc subskrybentami mojego kanału dostajecie powiadomienia o nowych odcinkach, a te na moim kanale pojawią się już niedługo. Zachęcam Was także do zobaczenia odcinków na kanale Życiem Pisane, gdzie czekają na Was historie zwykłych ludzi, ale zdecydowanie nie są to historie zwykłe i warto również odwiedzać ten kanał, a także zasubskrybować go, żeby o takich historiach mieć informacje na bieżąco. Pamiętajcie także, że czekam na Was w social mediach, a także w sekcji komentarzy, bo wiecie, że je czytam i bardzo lubię na nie odpowiadać. A my, moi drodzy, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Do zobaczenia zatem, a do tego czasu trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, że myślę o Was intensywnie, więc i Wy o mnie nie zapominajcie. Do zobaczenia, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. Pa!